Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, Bitcoin 35 tysięcy, nowy model sztucznej inteligencji od Elona Muska już wkrótce. Być może będzie konkurencją dla czatu GPT, ma mieć poczucie humoru, ma mieć natychmiastowy dostęp do internetu i jest podobno wzorowany na przewodniku autostopem po galaktyce, także może odpowiadać na wszystkie rodzaje pytań. Aby mieć do tego dostęp, na chwilę obecną trzeba się zapisać na whitelistę. A oto przykład, jak Grok odpowiada na temat ostatniego wywiadu Joe Rogana z Elonem Muskiem. Tutaj widzimy dostęp do sieci w czasie rzeczywistym i co najciekawsze, ten model sztucznej inteligencji ma mieć dostęp do danych z Twittera również w czasie rzeczywistym. Na chwilę obecną czat GPT również ma dostęp do sieci w czasie rzeczywistym, jednak często te odpowiedzi nie są satysfakcjonujące. I oczywiście po tej informacji powstało wiele tokenów, które nazwano Grok, o łącznej kapitalizacji rynkowej w dziesiątkach milionów dolarów. Oczywiście te tokeny miały podszywać się pod firmę Grok i również tutaj token Grok XAI. Oczywiście to nie jest oficjalny token Elona Muska. Mimo wszystko po takich informacjach takie projekty są hypowane i one potrafią rosnąć, ale bądźcie bardzo wyczuleni, ponieważ sam Elon Musk mówi o tym, że nigdy nie zamierza wypuścić żadnej kryptowaluty. Hongkong rozważa wprowadzenie giełdowego funduszu ETF dla kryptowalut i to również może mieć znaczący wpływ na rynek, o tym pisze Bloomberg. Natomiast Bitcoin utrzymuje się na poziomie 35 tysięcy dolarów, ale co ciekawe, jeszcze nie widzimy dużych emocji na rynkach typu futures. To znaczy, że ulica prawdopodobnie jeszcze w ten rynek nie zaczęła wkraczać, a dopiero zacznie. I być może to będą piękne momenty pod spekulacje, pod altcoiny. Coraz więcej mówi się również o ETF-ach w Stanach Zjednoczonych i wielu mówi o ich akceptacji jeszcze w tym roku. Warto dodać, że indeks dolara zaczyna tracić na wartości, a historycznie, gdy indeks dolara tracił na wartości, były to dobre momenty pod długoterminową akumulację bitcoina. Czy tak będzie i tym razem? A w kontekście spekulacji pod altcoiny na kanale telegramowym MaxData.app będziemy od tej pory robić regularne live streamy i dzisiaj live stream o godzinie 20, na którym między innymi będziemy testować system ProAlertów oraz spekulować, które altcoiny mogą przynieść nam najwięcej zwrotu w nadchodzących tygodniach. I na chwilę obecną to tyle. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!